Deadboty to jest taka relatywnie nowa technologia i używając tego określenia mamy na myśli formę symulowania obecności zmarłych po śmierci. Dead to zmarły, bot to bot. Z tymi technologiami jesteśmy coraz bardziej zaznajomieni i obcujemy z nimi właściwie na co dzień, ale to jest taki bardzo szczególny rodzaj technologii, która tworzy iluzję właśnie obecności zmarłego w ten sposób, że system, program komputerowy otrzymuje bardzo duże ilości danych o danej osobie, o osobie, która zmarła, i potem analizuje te dane i sprawia, że powstaje no właśnie taka namiastka, wirtualna reprezentacja tej osoby.
Od jakichś 2 lat, ale szczególnie od roku, pojawia się coraz więcej firm, które oferują tego typu właśnie serwisy. Niektóre bardziej targetują osoby, które chcą same siebie w jakiś sposób zachować dla potomności. Inne bardziej skupiają się na targetowaniu osób, którym ktoś bliski odszedł i z kim chcieliby odtworzyć w jakimś sensie kontakt poprzez sztuczną inteligencję. Wskazywaliśmy na 3 potencjalne scenariusze, 3 potencjalne serwisy, które mogłyby dziś powstać. Pierwszy nazwaliśmy Manana, czyli moja babcia, mówiąc pokrótce. I w tym scenariuszu skupiliśmy się na problem, który może wynikać w związku z tym, że taki serwis może wykorzystywać wizerunek naszego bliskiego do sprzedawania nam konkretnych produktów, co jest teraz absolutnie możliwe, więc próbowaliśmy tutaj wskazać na konieczność zastanowienia się nad zgodą zarówno osoby, która jest odbiorcą takiego serwisu, czy ona jest świadoma tego, że może być manipulowana w ten sposób przez taki właśnie serwis, ale też przede wszystkim zgody tych osób, które odeszły, a które są w cudzysłowie wskrzeszane poprzez sztuczną inteligencję.
W naszym drugim scenariuszu skupiliśmy się na sytuacji, w której są rodzice, którzy mają 8-letnie dziecko. Chodziło nam tutaj o takiego potencjalnie bardzo młodego odbiorcę. I wiemy, że mama jest terminalnie chora i mama niebawem odejdzie, ale rodzice postanowili, że dla tego syna stworzą jej cyfrową reprezentację. Naszą obawą jest to, że bardzo niewiele wiemy o tym, jak te systemy wpływają na proces żałoby, zarówno u dzieci, jak i u dorosłych. I to jest taka przestrzeń eksperymentów, która wydaje nam się, że się w ogóle nie powinna wydarzyć. I naszą rekomendacją byłoby to, by dostęp do takich technologii wiązał się z ograniczeniami wiekowymi i by być może tylko dorośli mieli dostęp do właśnie takich grief bots, czyli do takich technologii, którym AI towarzyszy w przechodzeniu przez proces żałoby.